Cześć, miło mi. Na kolejnym live'ie zapraszam do oglądania. Zagramy sobie w Cywilizację szóstkę, tak jak poprzednie parę live'ów. Bardzo przyjemna, strategiczna gra.
Od pierwszych oznak życia gdzieś pod wodą, przez wielkie epoki kamienia, aż do pierwszych ludzkich kroków na dwóch nogach.
Imperium Scytyjskie.
Wiele przetrwaliśmy. Teraz zaczyna się twoje największe zadanie. Z kołyski cywilizacji musisz zaprowadzić nas do gwiazd. Wszelki lud drży ze strachu i szacunku do ciebie. Wielka wojownicza królowo Tomyris. To ty bowiem z grzbietu swego rumaka spojrzysz przed siebie i poprowadzisz lud Scytów. O twych konnych wojownikach stepowych powstaną wielkie epopeje, a w każdej z nich będziesz jechać w pierwszym szeregu wojsk.
Ruszaj, waleczna królowo, niech twoi sojusznicy będą równie silni, jak słabi będą twoi wrogowie.
Nie wiem, czy w jakiejkolwiek poprzedniej rozgrywce miałam do czynienia z tym imperium. Nawet jako inny gracz, a nie jako ja typowo, więc no dobra, zobaczymy. Tak, zaczynamy z osadnikami, wojownikami i już mi się podoba na początku terytorium. Przy rzece, ładnie, ładnie. Zasoby są, zasoby na początek. Fazy rozgrywki, woda pitna, dochody regionalne, dochody wewnętrzne. Nowe zasoby również są w pobliżu. A dobra, no co niech będzie tutaj. W sumie czemu nie? Pokrowka. Pierwsze miasto. Czy ja chcę procarzy, czy zwiadowcę najpierw? Chyba... W sumie nie wiem, bo tu różnie bywa, naprawdę. W tych rozgrywkach z tymi barbarzyńcami na początku nie jest za ciekawie. Niech będą procarze. Hodowla zwierząt, gancarstwo. Momencik. Górnictwo. Hodowla zwierząt. Górnictwo. Tu też. Spichlerz do żywności, dobra. Dobra, pójdź najpierw to, potem zrobimy górnictwo, tak mi się wydaje.
Zwiadowca barbarzyńców, czyli w pobliżu, gdzieś tutaj pewnie w tym okręgu będzie jakiś obóz.
Wygląda na to, że w końcu odkryliśmy źródło barbarzyńskich najazdów dręczących tę ziemię. Musimy zniszczyć tę twierdzę, inaczej ryzykujemy kolejne ataki.
Tak jak mówisz, o, może już tak blisko?
Nasze miasto wciąż się bogaci. Ludzie żyją w dostatku i jest ich coraz więcej.
Świetnie. No nie wiem, czy tymi wojownikami moimi atakować na razie. Procarze za 3 tury.
Dobrze jest zachować ostrożność przy zbliżaniu się do jednostek wroga.
Dobra.
W przeciwnym razie można dostać się do ich strefy kontroli, w której możliwości ruchu są ograniczone.
Najwyżej. Tak myślałam, że to nie był jednak dobry pomysł. Czyli tak. Za chwilę będę procarze, więc ja tej rzeki raczej nie będę przechodzić, więc... Fortyfikacja dla uzdrowienia. Lecimy następna tura.
Wyszkoliliśmy naszą pierwszą jednostkę dystansową. Jest ona zdolna do atakowania wroga z daleka, pozostając poza zasięgiem walki w zwarciu.
Dobra, niech będzie. Kolejne miasto nam też będzie potrzebne na samym początku, więc... Fortyfikacja dla uzdrowienia i poczekajcie na chwilkę.
Myślę, że glina jest szczęśliwa.
W rękach dobrego garncarza.
Zrobimy miejsce. No i górnictwo. Jednak mamy obok siebie trochę tych kamieni, więc... No potem hodowla zwierząt oczywiście. Dobra, procarzami nic nie zrobię w tej turze, więc... No i kończymy tą sprawę. Tradycja wojskowa przyspieszona.
Wprowadzenie w ramach ustroju nowych doktryn może przynieść wielkie korzyści. Nasi ludzie czekają na twoje dekrety. Ta jednostka wojskowa udowodniła swoją wartość. Doświadczenie, jakie zdobyła w walce, pozwala ją awansować. Jak chcesz nagrodzić tych śmiałków?
Gdy człowiek pokazuje swą dobrą stronę, staje się najszlachetniejszym ze zwierząt. Gdy porzuca prawo i sprawiedliwość, staje się najpodlejszym z nich.
Dyscyplina niech będzie tych barbarzyńców, pewnie się trochę nasunie. I raczej produkcja. Niech tak będzie.
Rzemiosło albo handel zagraniczny. Co my tu mamy? No raczej chyba to rzemiosło. Nie, bo przez tą, w sumie przez te lasy to się pałętać, to tam jedno pole naturel, może pójdziemy w tamtą stronę.
Któż zasługuje na większe uznanie niż żona górnika?
Że w sumie irygacja albo żegluga mnie interesuje. No. Jak mamy morze przy sobie, otwarte wody, więc to będzie dobrym rozwiązaniem. I mamy pełno zasobów, które możemy zdobyć, oczywiście jak będziemy mieli tą irygację. A, miasto, państwo.
Odkryliśmy miasto państwo. Nawiązanie z nim stosunków dyplomatycznych z pewnością przyniesie korzyści naszemu imperium. Może powinniśmy wysłać tam emisariuszy? Istnieją różne rodzaje miast państw, a każde z nich odwdzięczy się za naszą przyjaźń określonymi korzyściami. Nasze sposoby rządów z czasem pozwolą nam na wysłanie emisariuszy, by rozwijali stosunki z tymi nacjami. Nasi sąsiedzi z miasta państwa wysłali do nas prośbę. Jeśli zrobimy na nich wrażenie, na pewno hojnie nas wynagrodzą.
Zbuduj dzielnicę wojskową. No dobrze.
Nasi obywatele wierzą w twoje mądre rządy. Zaczynają jednak również wierzyć w istnienie siły wyższej. Myślę, że warto rozwijać ten nowy sposób myślenia. Możemy na nim skorzystać.
No dobra, dobra. Może ja pójdę w tę stronę. Osadników potem trzeba coś zrobić, żeby tych budowniczych mieć. Aha, tutaj są obydwa przy sobie. Zbuduj dzielnicę świątynną. Jerozolima, oczywiście. Dobrze. No ogólnie to na początek bardzo, jeszcze przyprawy, gips, bardzo dobry teren mi się trafi, tak mi się wydaje, chyba że trafiłam na taką wysepkę, o której jeszcze nie wiem, że na niej jestem. Kość słoniowa. Tam już pustynia się widzę zaczyna, chyba będzie się zaczynać. Trufle. Przyspieszono. Handel zagraniczny. Aż dwóch. To tam, no tutaj trzeba będzie na tych procarzy chyba cofnąć.
Osobiście lubię świnie. Psy nas podziwiają, koty lekceważą. Świnie traktują nas jak równych sobie.
Poważnie?
Tylko teraz tak, czy tu, czy tu lepiej? Znaczy sobie, o, w ten sposób. No to cofnę. Ej, patrzcie, tutaj uciekł. A dobra, to się za chwilę nim zajmiemy. Żegluga. Osadników za chwilę po tych budowniczych, bo jednak które muszę coś tutaj z tych zasobów w końcu zagarnąć. No jakim cudem? Byle jaki zwiadowca powalił moich trzech wojowników. Ej, dwóch wojowników. A wy idziecie tu?
Liczba wyznawców wzrosła. Nadszedł więc czas na konkretne określenie tego, w co wierzymy. Wybierzmy panteon, by oddawać mu cześć.
今汝之来也，岂欲观秦国山川之盛？寡人乃秦之主也。
No niech mu będą te Chiny. Przyspieszono. Wiedza o piśmie. Dobrze.
Pole z lasem deszczowym. Z pustynią, z tundrą. Zawsze jest tyle do wyboru, ja się zastanawiam. Rozszerzanie się granic o 15% szybsze. Rozwój miast o 10% szybszy. To albo to. Dobra, pójdę w miasto. Przyspieszona wiedza o mistycyzmie. Udało się. Pomnik albo spichlerz.
Tam jest gdzieś na pewno ten obóz barbarzyńców, ja muszę go odnaleźć. Chiny. Czy tu są Chiny, czy jest miasto państwa jakieś? To się zaczyna. Mam pełno przyprawy obok siebie. Tu, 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 tu. Tu jeszcze. Fajne zasoby. Kumasi.